Prawda o pierwszym mężu Stanisławy Ryster długo nie była znana. To dlatego legenda TVP prędko się z nim rozwiodła. Zmarła rok temu Stanisława Ryster była bez wątpienia jedną z ikon TVP. Mało kto wie, że za mężczyznę, którego nazwiskiem posługiwała się do końca życia, wyszła za mąż, będąc bardzo młodą dziewczyną i wbrew woli ojca. Wkrótce okazało się, że życie z Włodzimierzem Rysterem nie jest usłane różami. Choć prezenterka doczekała się z nim córki, szybko podjęła decyzję o rozwodzie. Nie widziała innego wyjścia. Stanisława Ryster po raz pierwszy wyszła za mąż, gdy była 20-letnią studentką prawa na Uniwersytecie Warszawskim. Ojciec, szanowany dermatolog, prosił ją, by nie podejmowała decyzji o zamążpójściu zbyt pochopnie. Błagał mnie, żebym tego nie robiła, mówił, że nie ma sensu tak wcześnie zakładać rodziny, wspominała po latach na łamach Gazety Wyborczej. Stanisława Ryster szybko się przekonała, że ojciec miał rację, odradzając jej ślub z Włodzimierzem. Mąż, starszy od niej o 4 lata Włodzimierz Ryster, nie rozumiał jej potrzeby wyszumienia się, uważał, że miejsce kobiety jest w domu. Wszyscy po wykładach szli to tu, to tam, a on, do domu. Nie brałam pod uwagę rozwodu, uważałam, że to tragedia życiowa, jakaś przegrana. A potem powiedziałam, to moje jedno życie, bisów nie ma, wyznała w cytowanym już wywiadzie, dodając, że nie chciała po prostu ciągnąć na siłę czegoś, co wcześniej czy później i tak by się skończyło. Ratowanie związku dla dobra córki też nie miało sensu. Dziecko jest skarbem i ma być szczęśliwe, a może być szczęśliwe, tylko gdy ma szczęśliwą matkę, opowiadała. Po małżeństwie z Włodzimierzem Rysterem Stanisławie zostało nazwisko i córka Marta. Jemu w pewnym sensie zawdzięczam też to, że jestem, kim jestem, stwierdziła w rozmowie z Gazetą Wyborczą. To dzięki pierwszemu mężowi, a właściwie jego wykładowcy z Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej, Stanisława dowiedziała się o konkursie na telewizyjną pogodynkę. Szukali jakiejś dziewczyny dla Wicherka, żeby nie był sam, kogoś na zastępstwa dla niego. Powiedział mi, idź. Poszła na przesłuchanie i, choć nie dostała tej posady, o którą się starała, przyjęto ją do pracy w telewizji.
Stanisława Ryster z drugim mężem rozstała się w przyjaźni. Zaczęłam w 1966 roku. Czytałam dzienniki, a potem prowadziłam programy i teleturnieje młodzieżowe, mówiła w wywiadach, dodając, że bez żalu porzuciła plany, by zostać adwokatem. Praca w telewizji wydawała się jej znacznie ciekawsza niż siedzenie za biurkiem. Stanisława Ryster żartowała, że drugi zawód okazał się bardziej interesujący od pierwszego i podobnie było z mężami. Z drugim mężem co prawda też się w końcu rozstałam, ale jesteśmy w ogromnej przyjaźni i bardzo się lubimy, powiedziała kilka lat przed śmiercią Faktowi. O drugim mężu Stanisława Ryster nie opowiadała w wywiadach. Nigdy nie zdradziła nawet jego nazwiska. Tylko raz, w wywiadzie dla Teletygodnia, zasugerowała, że oba jej małżeństwa były niepotrzebne. Popełniłam w życiu wiele błędów, ale ich nie rozpamiętuję, stwierdziła, zapytana o życie uczuciowe.